Witajcie, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Z witryny, czyli z bloga. Tam kiedyś robiłem blog. A dzisiaj robię filmy. I dzisiejszy film: podwyższenie progu bólu po nadużyciu narcystycznym. Taki temat. Podwyższenie progu bólu po nadużyciu narcystycznym. Co to jest ten próg bólu? To znaczy, że jeżeli ktoś ma podwyższony ten próg bólu, to znaczy, że jest bardziej gruboskórny, czyli bardziej się nie przejmuje, bardziej potrafi wytrzymać ból. To nie znaczy, że to jest niereaktywność, o której tutaj na kanale mówię i o której psycholodzy mówią. To nie znaczy, że są to jakieś dodatkowe umiejętności radzenia sobie z osobą narcystyczną. Nie. Podwyższony próg bólu to jest po prostu znieczulenie się. Ten film nagrywam na bazie filmu psychoterapeuty amerykańskiego Jay Reid z San Francisco. I Jay właśnie mówi o tym poziomie progu bólu. I mówi tak. Zranienie jest przekazywane od dziecka do rodzica. Nie, odwrotnie. Od rodzica do dziecka. Rodzic rani dziecko. Narcystyczny rodzic rani dziecko. Rodzic przekazuje dziecku swoje poczucie braku wartości. Na przykład pomijając je albo będąc agresywnym. Na różne sposoby. Tutaj to może znacie już. Może znacie wręcz z własnej historii. Jednak nie robi tego aż w takim stopniu, żeby dziecko się załamało. To jest właśnie to, że dziecko nie ma jakby realnych podstaw do bezwzględnego ocenienia rodzica jako krzywdzącego. To jest tak, że narcyzi bardzo tak umiejętnie żonglują dobrem i nadużyciem, przyjemnością, przyjaźnią, sympatią i nadużyciem.
Przymila się i dźga, przymila się i dźga. I chodzi o to, że to jest taka strategia, która wywołuje zdezorientowanie. Tyle, że tam jest nadal źródło bólu. Nadal jest atak, nadal jest pominięcie, poniżenie, upokorzenie. Bywa, to bywa, bo narcyz chce się zemścić. To jest zemsta, jak to psycholodzy mówią, na jego własnej matce. No, czy to jest na matce, czy na ojcu, to już jest inna sprawa. Natomiast jest w narcyzie sporo niegodziwości, sporo agresji. I teraz narcyz jest na tyle cwany, na tyle inteligentny, że jeżeli ma dziecko, to on nie będzie całkowicie się wyżywał na tym dziecku, aż żeby się ono załamało. On będzie patrzył się, do jakiego punktu może się posunąć. Czy ona, bo to może być kobieta, może być to matka. Natomiast chodzi o to, że nie posunie się poza granicę. To znaczy, że ofiara będzie ciągle myślała, że no to jest trudny rodzic, ale się da z nim jakoś wytrzymać czasami, jakoś to będzie. Tylko dziecko musi podnieść próg bólu. Musi się lekko znieczulić, albo nawet średnio znieczulić i musi być znieczulone. To tak jak mówię, to nie są umiejętności radzenia sobie z osobą narcystyczną, to jest przyjmowanie tych ciosów, tej agresji, ale z podwyższonym poziomem uruchomienia się odczucia bólu. I takie dziecko może uważać pewne zachowanie narcyza za no niemalże normalne. No on tak ma, on tak zwykle to tak bywa, no ale to trzeba mu wybaczyć, wiecie, no to wybaczcie, tutaj radykalne wybaczanie zastosować i tak dalej, takie rzeczy tutaj, no on nie chciał tak źle, tak? Takie rzeczy. Natomiast problemem jest właśnie ten zawyżony próg bólu. To znieczulenie się na cierpienie. Bo jak dziecko jest przyzwyczajone do częstych ataków, to podwyższy swój próg bólu.
I Jay Reid dalej mówi, celem ofiary może być znieczulenie się do stopnia, który umożliwia przeżywanie kolejnych przykrości życiowych, które czy to wywołuje sam narcyz, czy też które przynosi życie. Jako że ofiara narcyza może sobie nie radzić w życiu, może być niesprawna w pełni życiowo, może nie umieć sobie poradzić, może nie umieć wejść w to życie i będzie cierpieć, ale będzie mówić sobie, no ale wiesz, no to ja jestem powyżej tego, to mnie nie bierze, ja jestem dobry po prostu. Znam takiego jednego człowieka, który jest ofiarą takiego dręczenia i po prostu on stwierdza, że bycie wytrzymałym to jest naprawdę coś ważnego. Trzeba być twardym, trzeba w życiu umieć walczyć. Ale sam jest narcyzem. Mówi tak, że trzeba umieć walczyć, trzeba być twardym. Natomiast on ma w sobie bardzo dużo cierpienia, bardzo dużo trudności w sobie przeżywa, niecierpliwości, chociażby niecierpliwość, tylko jedna cecha, niecierpliwość. On po prostu nie umie ustać, nie umie być spokojny z powodu właśnie tego, że ma taki duży poziom wewnętrznego zranienia. Ale podwyższył sobie mocno własny próg bólu i nie chce się do tego przyznawać, jak to narcyz. Tak? Także celem ofiary może być znieczulenie się do stopnia, który umożliwi przeżywanie kolejnych przykrości życiowych. No i tak. I są dwie strategie. Tutaj mówię właśnie o pierwszej, czyli podwyższenia progu bólu i wytrzymywania. To ta, co mówiłem. A druga strategia to jest strategia opieki nad sobą i terapii, leczenia, uzdrawiania. To jest druga strategia. I co ciekawe, pierwsza strategia jest bardziej kusząca, ponieważ zawiera nadzieję na podtrzymanie więzi z rodzicem, który w tym momencie wydaje się jeszcze do zniesienia, z którym można sobie wyobrazić, że można mieć związek, można mieć relację. No bo jeżeli mam podwyższony ciągle jeżeli ciągle mam podwyższony ten poziom próg bólu, ten poziom uruchomienia się dyskomfortu, no to jakoś tam wytrzymam tą matkę, jakoś tego ojca wytrzymam. No ciężko jest, no ale wiesz, matka jest tylko jedna, jak to się mówi, tak? Wiele osób niestety z różnych przyczyn utrzymuje relacje z osobami, które sprawiły im dużo bólów w życiu. Czy to są rodzice, czy to jest jeden z rodziców, czy to jest partner. Różnie może być. Ja to wiecie, jestem z obszaru duchowości, więc powiem, że dusza tego chce. Dusza nie chce odchodzić od tego człowieka, ponieważ tam są specjalne energie zaangażowane, duchowe. Specjalne duchowe energie. Narcyzm nie jest takim zwykłym obciążeniem. No ale to dla osób, które się interesują duchowością. I dlatego taki człowiek nie chce kończyć tego kontaktu, nie chce kończyć tej relacji. Że ciągle ma nadzieję, a może się uda, może będzie dobrze, żebym tylko nie był tak sam, że tego człowieka, mimo że tyle mi zrobił złego, to ja już znam i tak dalej. Tutaj my możemy sobie wyobrażać, że nasze wybory są z poziomu osobowości, z poziomu intelektu, z poziomu przemyślenia, ale w dużej części nie. W dużej części są to wybory z poziomu podświadomości, czyli duszy. No dobrze, czyli pierwszy wariant jest bardziej kuszący, Podwyższę próg bólu i wytrzymam, jakoś się tam da, nadal mam nadzieję na tą relację, jakoś będzie. A drugi punkt, druga wersja będzie pójście na swoje i zerwanie więzów z osobą nadużywającą. To zerwanie więzi kojarzy się z zerwaniem więzi, które by mogło być w dzieciństwie. Takie zerwanie więzi w dzieciństwie no, mogłoby bardzo źle skończyć się dla dziecka, prawda? Bardzo źle. I dlatego to, co nazywamy dzieckiem wewnętrznym, bardzo się tego boi. Nie chce tego. Nie chce pójść na swoje. Nie chce zerwać relacji, więzi z rodzicem czy z osobą istotną, partnerem, partnerką, którzy są nadużywający. I teraz, jeżeli chcemy pójść na swoje, to jednak warto obniżyć próg bólu, to znaczy, żeby być bardziej wrażliwymi. To oczywiście się iluś ludziom nie będzie podobać. No, co się tak mazgaisz, powiedzą. A jesteś zbyt wrażliwy, zbyt wrażliwa. To jest typowy slogan narcystyczny, tak? A jesteś przewrażliwiony, przewrażliwiona jesteś. Z tym trzeba się liczyć. I trzeba się liczyć też z tym, że zobaczymy, że jesteśmy jednak w relacjach, które nam tak naprawdę nie do końca odpowiadają. I będziemy potrzebować odejść od iluś osób, z którymi tak nie do końca nam jest po drodze. Może być, że chcieliśmy im zrobić jakąś przysługę, że im chcieliśmy pomóc, czy nawet uratować niektórych może chcieliśmy. Natomiast jeżeli obniżymy próg bólu, próg dyskomfortu, to możemy stwierdzić, że przy tej osobie się źle czuję, po prostu się źle czuję. Tam jest coś mocno nie tak. Nawet nie muszę tego aż bardzo analizować.
Natomiast jest to według terapeuty Jaya Reida, jest to krok w dobrym kierunku, bo to jest krok ku uwolnieniu się, ku pójściu w obszar zdrowia. I jest to pójście w kierunku zadbania o siebie bardziej niż tylko w trybie awaryjnym. Bo podwyższony próg bólu, zmniejszona wrażliwość na ból jednocześnie daje nam możliwość działania w trybie awaryjnym. Ale wiąże się to też i z uruchomieniem na przykład reakcji stresowych typu walcz, typu uciekaj, zamroź się, czy inaczej schowaj się, albo przypodobaj się. Czyli jeżeli mamy podwyższony próg bólu, to będą te reakcje występować częściej i silniej. I możemy się liczyć z dysfunkcją, naszą własną dysfunkcją. To znaczy na przykład osoba może utknąć gdzieś, jeżeli dajmy na to jest zima, jest mroczno, smutno, ponuro, to taka osoba może się zaszyć, może nie mieć chęci wychodzić do świata, do ludzi. I to paradoksalnie nie z tego powodu, że jest taka wrażliwa, więc odwrotnie, że jest właśnie w trybie awaryjnym, że nie ma obniżonego poziomu bólu, tylko że jest w trybie awaryjnym, że jest ciągle w trybie znoszenia kłopotów, to jeszcze to zniosę, jeszcze to zniosę i tak dalej. Ale to nie jest poziom zdrowia. Także sami widzicie, że w tych obszarach pracy z narcyzmem, z uwalnianiem się od dręczenia narcystycznego jest bardzo wiele różnych zależności i niektóre są mocno paradoksalne, co by nie powiedzieć. Jeszcze wspomnę może o takim Powiedzeniu, że dzieci alkoholików bardzo się dobrze nadają do zawodów, które wymagają w cudzysłowie gaszenia pożarów, czyli na przykład do zawodu strażaka, do zawodu ratownika medycznego, czy jakiegoś lekarza, który pracuje w warunkach awaryjnych, takie rzeczy. Dlaczego dzieci alkoholików się nadają do tego? No bo się po prostu tego nauczyły w domu, gdzie był alkohol, gdzie była przemoc, gdzie była niepewność, gdzie był chaos. Tak. I ci ludzie, jeżeli się nie biorą za siebie, jeżeli nie uzdrawiają siebie, no to niestety żyją właśnie w takim trybie awaryjnym i można powiedzieć, no świetnie sobie radzą w tych zawodach. Tyle, że może kosztem swojego życia, swojego zdrowia, nie lecząc się, nie wychodząc z traum, tak? Są świetni, świetni zawodowcy. No tak średnio świetni bym powiedział, tak? Dobrze. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że przekazałem wam jakąś ciekawą myśl, że was zainspirowałem do refleksji nad sobą, nad tym, jakie macie zachowania, jakie macie postawy, jakie macie przeżycia, czy macie wysoki próg bólu, czyli jesteście znieczuleni, czyli jesteście w cudzysłowie gruboskórni na zranienia, czy też nie, czy już obniżyliście sobie ten próg bólu. Tutaj w komentarzu ktoś pisał, że po odejściu od osoby narcystycznej różne rzeczy stały się trudniejsze i mniej jest przyjemności. Paradoksalnie, prawda? Że przy osobie narcystycznej mogłoby być więcej przyjemności. Już abstrahujmy od samej tej osoby narcystycznej, ale być może, że przy osobie narcystycznej był podniesiony próg bólu. Może tak było, że sama ta osoba narcystyczna wręcz robiła za taki efekt łagodzenia zranień, mimo podniesionego progu bólu. A po tej relacji okazało się, że ból jest większy. Ten próg bólu, ten poziom uruchomienia się dyskomfortu się zmniejszył. Ta osoba może obecnie jest bardziej prawdziwa dla siebie. Bardziej stwierdza, że no to tak przeżywam. Tak może stwierdzić. Może się mniej oszukuje, prawda? I z tego powodu może więcej cierpieć, bo jest bardziej wrażliwa na chwilę bieżącą. Jest mniej znieczulona. Dobra, to tyle. Miłego dnia. Na razie.